Taka historia. E, jedziemy e, na dwa samochody, żeby odwieźć Amperę do warsztatu. E, Ampera no, zawsze miała zasięg o tej porze roku tak około siedemdziesięciu kilometrów maksymalnie, natomiast my planujemy dojechać, e, mamy dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem kilometrów chyba. E, także będziemy tuż przed docelem robić e, ładowanie z Seala. Natomiast no, ciekawostką jest to, że jedziemy z taką średnią prędkością, no teraz trochę szybciej, ale normalnie jechaliśmy około pięćdziesięciu pięciu, pięćdziesięciu dwóch na godzinę. No i to, co widać, to Seal zużywa z ostatnich pięćdziesięciu kilometrów jedenaście cztery, więc można sobie policzyć, ile Seal przy tych prędkościach by przejechał. No, jest to, jest to oczywiście trudne do, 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 do pojechania z taką małą prędkością. No ale niemniej pokazuje mm, taką jazdę przez wioski, jeżeli, jeżeli trasy są takie, powiedzmy, krajoznawcze gdzieś tam przez wioski i, i nam się nie spieszy, no to teoretycznie można by uderzać w te sześćset kilometrów zasięgu i, i jest to do zrobienia. To, że Amperą zrobiliśmy ostatnio, właśnie jadąc też taki dystans techniczny, że tak powiem, no to udało się tam osiemdziesiąt pięć kilometrów zrobić na tej dziesięcio, dziesięciokilowatogodzinnej baterii, którą, którą ma do dyspozycji Ampera. Także no jest taka ciekawostka. Po podłączeniu zasilania na szesnaście amper Ampera pobierała pełną moc przez jakieś tam dwie trzy minuty i następowało rozłączenie i, i ponowne włączenie tak jakby impulsowo. Natomiast jak przestawiłem na czternaście amper, czyli tam około trzech kilowatów, no to już kontynuacyjnie ładnie ładuje. Jest jakiś ząg, że na, na pełną moc ładowarki coś tam zgrzyta, ale przy trzech kilowatach widać już zero przecinek siedem kilowatogodziny naładowało, więc e, będzie ładować, z tego wynika.
No po ponad godzinie mamy do Ampery załadowane cztery i dwie dziesiąte kilowatogodziny. Tutaj ubyło nam od, od, o ile pamiętam, osiemdziesięciu dwóch chyba. No nic, to trzeba będzie porównać. siedemdziesiąt sześć procent zostało. Także operacja się udała.